Poczytaj mi, proszę.
Okropna przygoda Zosi, co się zapałkami bawiła. Och, wypadek stał się straszny. Ach, okropna rzecz się stała. Mama Zosi sześcioletniej raz do miasta wyjść musiała. Więc do Zosi mówi małej. Bądźże grzeczną, moja córko, tu z kotkami baw się ładnie i nie biegaj na podwórko. Wyszła mama na ulicę, przeminęło pół godzinki, a już nasza panna Zofia jakieś kwaśne robi minki. Ej, doprawdy, nudzi mi się tak wciąż bawić się z kotkami. Ot, poszukam też w stoliczku pudełeczka z zapałkami. Jaki śliczny ich płomyczek i czerwone te iskierki. Ach, wspaniałe dla mych mruczków, zrobiłabym fajerwerki. I nuż szukać, aż w szkatułce, gdy z niej Zosia zdjęła wieczko, patrzy, leży caluteńkie, z zapałkami pudełeczko. Zosia chwyta je czym prędzej i otwiera wnet ciekawie. Są zapałki, to rozumiem, teraz ślicznie się zabawię. Trzask! Zapala jedną, drugą. Złoty płomyk błyszczy ładnie. Ej, Zosieńko, ej, uważaj, bo na suknię iskra padnie. Kotki miauczą. Panno Zosiu, panieneczko nasza miła, wszakże ruszać te drewienka mama tobie zabroniła. Włóż na powrót do szkatułki pudełeczko z zapałkami, lepiej książkę weź do ręki albo trochę potańcz z nami. Na miauczących kotków prośbę nic nie zważa zła panienka. A wtem na nią iskra pada, ach, już pali się sukienka. Gwałtu boli, woła Zosia. Ratujcież mnie w tej niedoli, ratujcie mnie, będę grzeczna. Mamo, mamo, boli, boli. Miau, nieszczęście. Kotki krzyczą, miau, okropna to przygoda. Nasza droga panna płonie, wody, wody, gdzie jest woda? Biega Zosia jak szalona, biedne kotki ją ratują, a płomienie po jej sukni wciąż się wiją, wciąż się snują. Aż za ziemię padła wreszcie, jak pochodnia gorejąca i już wcale się nie rusza, choć ją Mruczuś łapką trąca.
Już nie żyje, lecz się pali, aż za popiół się spaliła. Płaczą kotki poparzone. Oj, Zosieńko, Zosiu miła. Wraca mama. Ach, co widzi? Jaki strach ją przyjął wielki. Zamiast Zosi dym i popiół. I różowe pantofelki. Tak zginęła Zosia mała, co niegrzecznie się bawiła. Gdyby mamy usłuchała, to by pewnie do dziś żyła. Dwie dziurki w nosie i skończyło się. Zapraszam, subskrybujcie YouTube Poczytaj mi prosie. Zapraszam także na Facebooka Poczytaj mi prosie. Lajkujcie i komentujcie. Hej!